Witajcie, kochani. Dzisiaj piknik rodzinny z Widzewem. Oczywiście moc atrakcji dla dzieci i również dla dorosłych. Zobaczcie sami. Tutaj fajne parki oczywiście rycerskie. Również i rycerze w zbrojach tutaj też walczyli dzielnie o księżniczkę. Pokażmy tam dalej dmuchańce. W tą stronę też dmuchańce, karuzele, z których można skorzystać. Samochody są również, także dorośli i dzieci też mogą skorzystać. Również kolejka. Kolejka ze smokiem. Gdzieś tu biały miś w pobliżu również jest, można się sfotografować. Także moc atrakcji, wszystko bezpłatnie. I dalej chodź. Również dmuchańce. Tam samochody. Czekaj, tylko ja tam. Właśnie jeździłam tym samochodem. Bardzo dobrze kieruje. To jest ta kolejka właśnie. Pokaż tą kolejkę. Dalej dmuchańce również.
Aż tak nie.
No. Chodź tam. A tutaj takie wesołe miasteczko dla dzieci. Tam dalej, chodź jeszcze do dmuchańcy. A na tą kolejkę to może się jutro wybierzemy.
Trenera pierwszej drużyny futsalowej łódzkiego Widzewa i będzie można otrzymać pamiątkową smyczkę. Pamiątkową smyczkę będzie można również otrzymać na stanowisku z treningiem bokserskim, jak również na stanowisku zasady średniowiecznej, za strzelanie z łuku, doskonalenie swoich umiejętności garncarskich, czy też walki na miecze piankowe. Po mojej lewej stronie również jest plac zabaw, na którego przejście taką smyczkę można dostać, jak również będą jeszcze przewidziane kolejne gry i zabawy, w ramach których również takowy gadżet będzie można zdobyć.
No i dmuchańce.
Przypominamy również, że jest z nami OSP Ludwików, któremu bardzo dziękujemy za obecność i który umożliwia obejrzenie wozu strażackiego do
Do zobaczenia, kochani, na pikniku. Cześć!